Hej, jest poniedziałek, czwartego sierpnia i rozwiązujemy quizy filmowe. I pojawiły się pewne problemy techniczne, bo normalnie nagrywam na dwóch monitorach, gdzie na jednym obserwuję sobie, jak wygląda nagrywanie, ale chyba mój e, ośmioletni laptop, dziewięcioletni w sumie już, e, powiedział dziękuję, e, przynajmniej jeśli chodzi o monitor, w związku z czym jadę lekko w ciemno, ale robimy to też, jak nagrywamy z moimi współprowadzącymi z podcastu pięć na pięć, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Po dwóch dniach wyjazdowych odcinków wracamy do naszego normalnego cyklu nagrywania i zaczynamy od Cinematrix. Mamy dziewięć tytułów filmowych tutaj wpisane, do wpisania w tych kratkach. W każdej pojedynczej kratce wpisujemy tytuł, który łączy dwie podpowiedzi. Mamy podpowiedzi następujące. Wyreżyserowane przez osobę, która była nominowana do Oscara, co oznacza, że to nie musi być ten film, za który była nominowana do Oscara, ale musiała być nominowana do Oscara w ogóle. Tytuł zawiera słowo The. Data premiery to dwa tysiące piąty, dwa tysiące piętnasty. Liam Neeson, Jessica Chastain i Jamie Foxx to nasi aktorzy. I Liam Neeson, no możemy oczywiście zrobić Schindler's List, no bo dlaczego nie? Tytuł zawiera słowo The. Hmm. Czy Kinsey będzie? Hmm. Run All Night jest ok. A Walk Among the Tombstones. Liczę tutaj na jakieś dwa procent. sześć procent, ok. To jest jeden z tych filmów, gdzie Liam Neeson bierze pieniądze, dużo pieniędzy, albo jakieś pieniądze za to, żeby bić innych ludzi. I dwa tysiące piąty do dwa tysiące piętnastego pozwolimy sobie wybrać jeden z moich ulubionych filmów akcji, <laughs> czyli Taken. Jessica Chastain, wyreżyserowane przez nominowaną do Oscara, to wpiszemy sobie Zero Dark Thirty, które było nominowane, yy, które było yy, wyreżyserowane przez Kathryn Bigelow. Tytuł zawiera słowo, słowo The. Molly's Game. Czy chcę zrobić Molly's Game tutaj, czy nie? Eyes of Tammy Faye. Nie mogę sobie przypomnieć, czy Molly's Game było chyba troszeczkę później. To w czym jeszcze mogę Jessica Chastain umiejscowić? The. Coś tam three, coś tam six. The Gangster Squad? Nie, czy ona, by, ona była w Lawless chyba. I Lawless sobie zrobimy tutaj.
I teraz będę potrzebował, to są, <laughs> kurde, Jessica, Jessica Chastain w filmie ze słówkiem The. Being the Ricardos nie, bo tam była Nicole Kidman. Zostawiamy, nauczę się czegoś najwyżej. Jamie Foxx. Mm, nie, zróbmy Collateral. Michael Mann był nominowany do Oscara. Tytuł zawiera słowo The. The Soloist. I dwa tysiące piąty do dwa tysiące piętnastego Django. Z dwa tysiące jedenastego chyba jest Django, nie? Coś takiego, dobra. I zobaczmy, zobaczmy dalsze wyniki. Znaczy zobaczmy po prostu co... The Help, oczywiście, że przecież grała w The Help. I najrzadsze wybory. Liam Neeson był w Narnii, podkłada głos za Aslana. Tych dwóch nie znam. Nie znam. No, The Kingdom chyba widziałem kiedyś plakat tego. Continue game. E, mamy Moviedle, jednosekundowe streszczenie filmu, zgadujemy jego tytuł. Nie mam pojęcia. Wpisuję The Drop z Tomem Hardy. E, nic podświadomość nie wyłapała ani aktora, ani ustawienia. Jakiś taki policyjny vibe miałem wrażenie. Dlatego próbuję film Narc. Czy jest, to, czy jest szansa, że jest to Jack Reacher? Nie. cztery sekundy. Aha, będzie wzrastać o jedną sekundę możliwość obejrzenia aż do sześciu sekund maksymalnie. Dobra, spróbuję odświeżyć i zobaczymy, co, czy, e, czy A P I Moviedle odpowie. Ale możliwe, że będziemy musieli <laughs> pożegnać się na dzisiaj z tym, z tym quizem. Dobra, najwyżej spróbuję wrócić i zresetować jeszcze raz. E, jesteśmy w Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Ktoś leży w śmieciach i dlatego wpiszemy trash. Crash też może być. O, wyścigi samochodowe. Czy Talladega Nights? Nie. Zobaczymy Logan Lucky.
O, idealnie, Logan Lucky, tak jest, czyli Ocean's Eleven na wsi w reżyserii też Stevena Soderbergha. Mało ludzi widziało ten film, przynajmniej w kinach, ale bardzo serdecznie polecam. Myślę, że to jest jeden z <laughs> tych naprawdę, naprawdę dobrych Soderberghów. Adam Driver w nim jest, jest Daniel Craig między innymi. dwa tysiące trzynasty rok, piątego lipca i pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Kupujemy podpowiedzi, zgadujemy tytuły. Kiedy świat potrzebował bohatera, zawołano e, Złola. Wydaje mi się, że to jest Megamind, czy za późno na Megamind? Tak, może za późno. Steve Carell, ok. E, Despicable Me. Tylko nie wiem, czy to jest pierwszy, drugi. Despicable Me. Może już dwójka. Ok, mamy sequel. Walt Disney. Uuu, Gore Verbinski reżyseruje film do Disneya za, za dwieście piętnaście milionów dolarów. Kto gra? Johnny Depp. Czy tu jest At World's End? Czy tu jest On Stranger Tides? Ja myślałem, że przestał reżyserować Verbinski te filmy. Czy, czy mylę z kim innym? Armie Hammer. A, dobra, okej. Mm. The Lone Ranger. Naprawdę ten film kosztował dwieście piętnaście milionów? Na co oni to, <laughs> na co oni to zużyli? <clears throat> Armie Hammer, John Depp ostro skancelowani i grała... Aha, nie pokazali, ale Helena Bonham, Bonham Carter chyba. Dobra. osiemdziesiąt sześć milionów twentieth Century Fox, Sandra Bullock i Melissa McCarthy. Czy to się nazywa The Heat? Tak jest. Wykorzystanie tego tytułu powinno być zabronione. Walt Disney, dwieście szesnaście milionów. Ok, już widzę Incorporated i Educated. To będzie chodziło o Monsters University w takim razie. Też zapomniałem, że ten film ma dwanaście lat już, Matko Boska. Eee, Mark Forster reżyseruje. Brad Pitt i Mireille Enos. Akcja, horror, science fiction i thriller. Z kompletnie nieznanymi ludźmi poza Bradem Pittem. dwieście milionów, dwieście milionów dolarów. A, okej, to jest World War Z? Tak, nie, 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 nie byłem świadom, że Mark Forster reżyserował. Bardzo zainteresowany kręceniem tego <laughs> filmu był, sequela do tego filmu był David Fincher, który ma jakieś tam swoje takie pomysły, <laughs> ale teraz reżyseruje Brada Pitta w drugiej części, czy tam prequelu, albo sequelu, Once Upon a Time in Hollywood, czyli przygoda, przy, o przygodach Cliffa Bootha. Przechodzimy do Cine to Nerdon. Mamy szesnaście podpowiedzi, pięć motywów, które je łączą. Tony Scott. Spróbujemy tutaj znaleźć. Hmm. Denzel Washington pasuje mi od razu.
Będzie, e, jest pod wodą, bo to będzie karmazynowy przy, przypływ. Javier Bardem, Spy Movie, to pasuje. <clears throat> Is killed by the brother. Jest zabity przez swojego brata. Disney live action adaptation. Dobra, wiem. Chodzi o mm, Piękną i Bestię. Mm, aha, tutaj jest Król Lew i e, Skyfall. Jest królem, jest pod wodą e, i to będzie e, Mała Syrenka. Najnowsza. Drugie Cine to Nerdle. Tym razem mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które je łączą. I mamy, e, no i przekładamy je dokładnie tak samo jak w poprzednim quizie. Widzę szansę na zrobienie Antonio Banderasa. Ale gdzie tego Banderasa zrobić, to nie jestem pewien. Zastanawiam się. Uncharted może? Ok, The Terminal. Turner i Hooch, Big i A League of Their Own, to wszystko jest z Tomem Hanksem. Tu wygląda na Jennifer Garner, <clears throat> a tutaj Tilda Swinton. Ok, i filmy, w których grają. Nie wiem, kogo grają jeszcze. A, może z psem występują, albo coś takiego. W którym grają dziecko? Nie. Nie mam pojęcia. A, okej, dokonują życzenia. Big zmienić się w większego, tutaj chyba, żeby się postarzeć, żeby żyć więcej, I guess, a tutaj jest Jean, którego gra Idris Elba i jest to film George'a Millera. Dziwny, ale odstępstwo od świata Mad Maxa George'a Millera zawsze warto sprawdzić. Daily Burgle. Mamy dziewięć słów, które zabraniają nam wejścia do skarbca filmowego i wpisujemy tytuły filmowe po to, żeby przeszukać opisy tej, opisy fabuły danego filmu i znaleźć te słowa albo ich synonimy i są następujące, następujące są do wyboru. Alkohol, bar, cegła, palić, kościół, rada, taniec, walka, szkoła. I możemy znaleźć jeden film, który łączy wszystkie podpowiedzi, ale możemy też partiami. Dobra, spróbujemy Sinners. Myślę, że po... A, myślałem, że będzie dużo więcej. Dance zdecydowanie powinno być. Footloose.
Ok, czyli Footloose był tym filmem, który, który jakby od razu... A, nawet dwa filmy były, które były, byłyby zgadnięte za jednym razem, bo był jeszcze Hangover część druga. I filmy, przepraszam, nie z Robina, Robina Williamsa, bo tego już zrobiliśmy. Przejdziemy do filmów Samuela L. Jacksona. Mamy dwanaście obrazków, które musimy odczytać bardzo literalnie, żeby uzupełnić tym obrazkiem jedno słowo, które brakuje. Na przykład Kingsman: The Secret Service, The Long Kiss Goodnight. Hmm, zespół Kiss na ekranie. Captain America: The Winter Soldier, Deep Blue Sea, Snakes on a Plane, Jurassic Park, X X X albo Triple X Return of Xander Cage, Kong Skull Island, Miss Peregrine's Home for Peculiar Children, Kill Bill, Jungle Fever i Star Wars. Ok, i dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam już jutro na kolejny. Pa!